Myślę, że czas przejść do mitologii arabskiej. Tutaj widzicie taką piękną postać kobiety, to jest Karina. No, ja znam wiele Karin, tylko rzadko kto wie, czym jest Karina w mitologii arabskiej. Jest to zmiennokształtny żeński duch albo demon, który pojawia się najczęściej pod postacią psa, sowy, węża lub pięknej, młodej kobiety. Karina była postrachem krajów islamskich. Wzmianka o niej znajduje się na liście duchów przywoływanych przez króla Salomona. Przez ludzkość była nazywana matką zmarłych dzieci, mistrzynią rzucenia uroków, tak zwanym nadawcą złego oka, ptakiem choroby albo ptakiem zarazy. Przez nią krowy przestawały cielić, uprawy rosnąć, owce powijały jagnięcia, a męskie nasienie usychało. Pierwotnie Karina była zwykłą kobietą, lecz jadła własne dzieci, aby uzyskać magiczne moce. Została skazana przez Boga na posiadanie tylko martwych dzieci. Karina może wyglądać pociągająco, lecz jest duchem poronienia i choroby, która demonstruje szczególną zazdrość i wrogość wobec kobiet w ciąży. Przeklina, pokazuje swoje genitalia, zarażając tych, którzy są świadkami tego działania chorobą, poronieniem albo martwym porodem. Każda kobieta, której pokazała swoje krwawe narządy, doznawała takiego samego losu. Król Salomon, polując na egipskiej pustyni, spotkał piękną, nagą kobietę, która domagała się wyjaśnienia, dlaczego polował na tej ziemi. Twierdziła, że jest demonem Kariną i nikt nie może jej pokonać. Salomon zapytał ją, kto zatem może cię pokonać? Odpowiedziała, że tylko Archanioł Michał może to zrobić. Salomon przywołał Michaela, którego lśniąca zbroja tak ją przerażała, że natychmiast stała się stara i szara. W innej wersji ujawnił się Archanioł Gabriel, znaczy ona ujawniła, że Archanioł Gabriel kontroluje ją i przeciwdziała. W arabskiej demonologii Karina, czyli Tabia lub matka niemowląt, może być uosobieniem Lilith. Kolejna ciekawa rzecz w mitologii arabskiej to przykładowo Mahdi, bo w islamie Mesjasz Zbawiciel, w arabskim oczywiście Mahdi, oznacza człowieka prowadzonego przez Boga. No i Mahdi ma przywrócić sprawiedliwość oraz prawdziwą religię przed dniem sądu ostatecznego, czyli dniem zmartwychwstania, a w czasie jego panowania ma nastać złoty wiek. Jego imię nie jest wymienione w Koranie, tylko w Ahadith. To są takie sprawozdania i tradycje nauk Mohameda zebrane po jego śmierci. Istnieje wiele teorii dotyczących Mahdiego. Niektóre koncepcje bliższe sunnizmowi są takie, że Mahdim był Jezus, czyli Isa. Częściej natomiast sunnici uważają, że Mahdi i Isa wspólnie pokonają Masih al-Dajjal, czyli Jalal, czyli antychrysta, fałszywego proroka. Szyici uważają Mahdiego za osobę pochodzącą z rodu Mahometa, który przybędzie uratować ludzkość przed szatanem. Koncepcja Mahdiego jest popularna zarówno wśród sunnickich, jak i szyickich muzułmanów. Oba nurty zgadzają się, że będzie rządził muzułmanami i ustanowił sprawiedliwość. Różnią się one tylko tak naprawdę atrybutami i statusem. Nadejście Mahdiego po raz pierwszy zaczęto głosić podczas wojen islamskich w VII i VIII wieku, a w późniejszym okresie różne osoby twierdziły, że są właśnie tym Mahdim. Jego imię przybierali rewolucjoniści przy poważniejszych kryzysach władzy, których celem było przywrócenie politycznej potęgi islamu oraz czystości religijnej. Między innymi takim Mahdim był Gulam Ahmad Mahdi z Sudanu, który też założył jedną z sekt, Muhammad Junapuri, który założył też sektę Mahdawia, czy perski kupiec Sid Ali Muhammad, znany jako Bab, czy Riaz Ahmed Gohar Shahi, czy Nubijczyk Muhammad Ahmad. To są takie przykłady właśnie różnych, nazwijmy to, Mahdich. Khadir, czyli prorok, posłaniec, sługa Boży, bóstwo przedislamskie posiadające wielką mądrość bądź mistyczną wiedzę, a jego arabskie imię oznacza zielony. Khadir uzyskał nieśmiertelność, ponieważ napił się wody ze studni życia, do której powracał co 500 lat. Pomimo że miejscowa ludność mówiła mu, że tereny, na których się znajduje od wieków, były pustynią, to Khadir pamiętał sady, lasy oraz zielone pola. Khadir nazywany był też Al-Khadir i utożsamiany był z bogiem wegetacji Adonisem oraz z hebrajskim prorokiem Eliaszem, który nigdy nie umarł. W Indiach znany był jako Khawaja Khidr, czyli duch rzeki lub strumieni oraz ten, który przewodzi studni śmiertelności. Niektórzy twierdzili, że widzieli Al-Khidr na pogrzebie Mahometa. Mędrzec ten wyglądał jak młody dorosły z długą białą brodą. Podobno Khadir pobierał nauki u samego Archanioła Gabriela, który wykonywał pozorne, niesprawiedliwe działania. Al-Khidr, podobnie jak był nauczany przez Gabriela, nauczał Mojżesza. I wśród nauk, które przekazał Mojżeszowi, było m.in. zatopienie statku, którym płynęli, oraz odbudowa przywróconego muru.
Mojżesz oczywiście nie rozumiał nauk, ponieważ skoncentrowany był na chwili obecnej. Hadir wytłumaczył mu, że statek został zatopiony, ponieważ u wybrzeży znajdowała się flota złego króla, która zatapiała okręty, a ludzi zabierała do niewoli. Natomiast przewrócony mur należy do dwóch sierot, a pod murem ich miłościwy ojciec zakopał skarb, który jak dorosną, obaj go sobie wykopią. Prawdopodobnie Hadir przybył razem z Aleksandrem Wielkim do Afryki. Dotarli do miasta, którego strzegł odlany z brązu konny wojownik trzymający miecz z inskrypcją. Miecz ten jest tylko dla tego, który rządzi światem. Al-Khadir, znający języki świata, odczytał napis. Aleksander po tym, jak usłyszał inskrypcję, uznał, że właśnie ten miecz powinien należeć do niego. Nimrod, mityczny władca Babilonu, legendarny myśliwy oraz postać wyczerpująca w tradycji żydowskiej i islamskiej, no czasem był nazywany Nemrodem. W Księdze Rodzaju w 10 rozdziale 8-9 posiadał miano pierwszego mocarza na ziemi oraz najsłynniejszego myśliwego na ziemi. Nimrod założył asyryjskie miasto Niniwa oraz zainicjował budowę miasta Babel i tamtejszej wieży. Opis budowy wieży Babel oraz jej zniszczenia przez Jahwe możemy znaleźć w 11 rozdziale Księgi Rodzaju. No i tak wyłącznie w tekstach hebrajskich znajduje się informacja, że pycha Nimroda była przyczyną architektonicznego ataku na niebo. Nimrod posiadał szaty należące do Adama i Ewy, które zapewniały mu zwycięstwo w każdej bitwie. Stał się on władcą ziemi, któremu ludzie i zwierzęta oddawali cześć. Bezbożna pycha Nimroda, któremu to nie wystarczyło, spowodowała, że postanowił wybudować wieżę. Było to w czasach, gdy wszyscy ludzie mówili jednym językiem. By powstrzymać budowę, Jahwe pomieszał ludziom języki, które obecnie my posiadamy. No mit ten mógł przedstawiać żal Hebrajczyków po niewoli w Egipcie, a następnie w Babilonie. Kolejna postać to Sajtan, albo inaczej można by powiedzieć Szetan. Tutaj nie mam akurat jego fotografii. To jest taki islamski zły duch, który jest spokrewniony z dżinami. Aby ukarać ludzkość za grzechy, Bóg stworzył sajtany z ognia piekielnego. Jeśli opętały kobietę, to nakłaniały ją, by była nieposłuszna mężowi. Sajtan mógł przemienić się w węża mieszkającego w ciele kobiety i powodować, że postępuje wbrew swojej woli. By móc wygnać sajtana, należało najpierw poznać jego imię. Znano wiele form tych istot, ale obawiano się ich od Afryki aż po Indię. Mogły być dżinami z butelki, które mogły uwolnić bezmyślnie rybak poprzez zerwane sieci króla Salomona. Sajtany mogły być powietrznymi wirami, zmysłową zjawą przyprawiającą o błęd podróżnych lub zwodniczym głosem na pustyni.
Inne sejtany ukazywały się jako leopardy, węże, sowy bądź nawet skorpiony. Sejtan mógł być również złośliwym duchem żywiołu lub jakimś, nazwijmy to, obrzydliwym ogrem. Innym takim złym arabskim duchem był na pewno Ifrit, często identyfikowany z dżinem, a nazwa jego pochodzi od słowa nifrit, czyli zły. W Koranie w surze 27 jest informacja o tym, jak Salomon, który chciał zdobyć tron królowej Saby, spotkał Ifrita z dżinów. Ifrit obiecał mu dostarczyć tron, twierdząc, że na to ma wystarczająco siły i że można mu zaufać. Ifryty posiadają magiczną moc i są nieprzewidywalne. Żaden z Ifritów nigdy nie pracował dla kogoś, kogo nie chroniła pieczęć Salomona, która zawierała takie wyryte sekretne imię Boga, a tym samym posiadała moc ujarzmiania demonów oprócz Iblisa, czyli Azazela, diabła. Ifryty mogły łączyć się w pary, posiadać potomstwo, a także przybierać postać ludzi i poślubiać kobiety. Posiadały skrzydła przypominające skrzydła nietoperza, dzięki którym wzbijały się w powietrze wśród czarnego dymu. Uprowadzały dziewczęta śpiące samotnie na dachu w gorące dni. Ifryty w ogóle były mściwe, szybko się obrażały oraz wpadały w gniew. Wśród ludności z południowo-wschodniej Afryki, będącej mieszanką pochodzenia arabskiego i bantu, czyli Swahili, istnieją opowieści o afritach, czyli o duchach zamieszkujących rzeki. Afrity łapały pływaków za nogi, potem powodowały skurcz i ściągały ich tak, że mogły ich po prostu utopić. Goul na terenach arabskich, inaczej Gul, uchodził za niższy rodzaj dżina, który odwiedzał cmentarze, gdzie żywił się niedawno pogrzebanymi ciałami. <clears throat> W Afryce, w języku Swahili, guli były olbrzymami, które zjadały trupy. Ów goul był czarny i odrażający niczym padlina, którą się żywił. Posiadał ciemną skórę pokrytą sierścią, a także ostre kły. Goule były inteligentne, lecz złe. Mieszkały zazwyczaj w głębi lasu. Samice mogły porywać zgubionych myśliwych do własnych jaskiń, by tam się z nimi kochać. Samce natomiast porywały kobiety i uwodziły je kosztownościami. Goul szaran posiadał jedno oko, nogi, korpus oraz krótkie skrzydła, takie podobne do strusich. W zachodnich opowieściach Goul jest identyfikowany jako taka wampiryczna siła żywiołu, żywiąca się ludzką energią, bądź nawiedzająca miejsca, gdzie przytrafia się jakaś tragedia. Goule sprowadzały na ludzi przebywające w takich miejscach depresję samobójczą lub inne negatywne emocje. Jak już wcześniej wspomniałem, to wrócę jeszcze troszeczkę do właśnie dżinów, w które wierzono głównie w państwach arabskich i w państwach północnej Afryki. Nazwa pochodzi od Yin, Jan, Jene lub Dzienie, albo Dżun w liczbie mnogiej. Muzułmańska opowieść No, w muzułmańskich tych opowieściach Allah stworzył cztery rodzaje mądrych duchów. Anioły zrobione ze światła, sajtany uczynione z boskiego gniewu, dżiny powstałe z samum suchego, gorącego wiatru Sahary, no i człowieka z ziemi. Allah nauczył pierwszego dżina, Taranushiego, praw obowiązujących w jego gatunku, jednak dżiny zwiedzione własną dumą i nieposłuszeństwem woli Allaha miały zostać unicestwione przez armię aniołów. Jednak dżin Iblis został uniesiony do nieba, gdzie zdobył wiedzę, by powrócić do pozostałych dżinów, które przeżyły pogrom znajdujący się na wyspie nad Oceanem Indyjskim. Został on królem i przywdział imię Azazel. W księdze Henocha jest on identyfikowany z synem Boga lub stróżem stojącym na czele buntu przeciwko Królestwu Niebiańskiemu. Złe dżiny często utożsamiano z sajtanami, a te dobre bywały, szczerze mówiąc, również podstępne. Według Al-Kwasawini, czyli kosmografa arabskiego, dżiny są zwierzętami powietrznymi o przeźroczystych ciałach i mogą przyjmować różne formy. Dobre dżiny są zazwyczaj bardzo piękne, zaś złe były szkaradne i potworne. Potrafiły dotrzeć do niższych warstw nieba, by podsłuchiwać przepowiednie aniołów oraz miały magiczną władzę nad ludzkością. Potrafiły uśpić ludzi, przenieść się w odległe rejony, pokazać tamtejsze cuda, po czym umieścić z powrotem w łóżku. Rozkochywali w sobie kobiety i dzieci z tego związku i potrafiły również przechodzić przez ściany, czy też latać, czy wolno się starzały. Według Egipcjan pustynne trąby powietrzne wyznaczają tor lotu złych dżinów, zaś spadające gwiazdy to strzały rzucane przez Allaha w ich kierunku. Dżiny porywają kobiety, tworzą iluzje, rzucają kamienie z dachów na przechodniów, kradną jedzenie. Czasami upiory odwiedzające cmentarze i żywiące się umarłymi mogą uchodzić za różnej maści rozmaite klasy dżinów. Ciekawą postacią w mitologii jest Hasan ibn Saba, nazywany starym człowiekiem z gór. Hasan ibn Sabah był wodzem szyickim, który w 1090 roku zdobył perską fortecę Alamut i rozpoczął straszne rządy na czele sekty nazywanej od jego imienia Asasini, czyli mordercy. Asasini po otrzymaniu polecenia wykonania misji byli odurzani haszyszem. Sekta istniała praktycznie do 1266 roku, aż mongolska armia nie zmasakrowała jej członków, zabijając w zasadzie około 12 tysięcy asasinów. I na zakończenie chciałem też pokazać Kudżatę, która według islamskich podań to był olbrzymi byk stojący na rybie zwanej Bahamutem, a na jego grzbiecie jest taka rubinowa skała, na której znajduje się anioł trzymający planetę Ziemi. W legendach Kudżata albo Kujata posiada 4000 oczu, uszu, nozdrzy i paszcz, natomiast pod Bahamutem znajduje się ocean, pod oceanem otchłań, a pod nią ogień, a pod ogniem znajduje się wąż. Wąż ten posiada wielką moc i tylko strach przed Allahem powstrzymuje go, by nie połknąć wszystkich, co zostało tak naprawdę stworzone.